Os! Witam Was ponownie. Wracamy do ćwiczeń, do workoutu, czyli Taiso. Robimy to po raz drugi, czyli drugą serię. Pierwsza wyszła rewelacyjnie. Widać było Wasze zaangażowanie. Naprawdę dawaliście z siebie wszystko, więc podnosimy troszeczkę poprzeczkę. Robimy odrobinę inaczej, jeżeli chodzi o przyrastanie stopnia trudności. Więc dzisiaj nie będziemy robić trzech takich samych serii, najwyższe stopnie, żółte pasy, dwie serie i białe pasy jedna. Tylko będziemy mieli 9 różnych ćwiczeń i w zależności od grupy będziemy robić albo tylko pierwsze 3 ćwiczenia, białe pasy, 6 ćwiczeń, żółte pasy i kolorowe, pomarańczowo-zielono-niebieskie, wszystkie 9 ćwiczeń. I teraz bardzo króciutko, na jakie elementy zwracamy uwagę przy każdym kolejnym ćwiczeniu. Pierwsze ćwiczenie to jest wypad, wykrok, przyklęk. Ręce najlepiej, żeby były wzdłuż ciała, ewentualnie możemy je położyć na biodrach, żeby nam nie przeszkadzały. I ćwiczenie wygląda tak. Ichi, ichi. Czyli dwie nogi to jest jedno powtórzenie. Idź, ni. Stawiamy stopę daleko i delikatnie dotykamy tylnym kolanem maty. San, shi i tak dalej. Drugie ćwiczenie to są krótkie spięcia, krótkie brzuszki z dalekim wysięgiem rąk do góry. Stopy leżą na macie, plecy leżą na macie, ręce w pionie. Idź, ni, san, shi, go. Dolna część pleców cały czas pozostaje na macie. Idź wysoko, ni, san, shi. I robimy to ćwiczenie dynamicznie. Kolejne ćwiczenie, wasze ulubione, foczki. Troszeczkę je zmieniamy, mianowicie zaczynamy z tego miejsca, opuszczamy tułów, podnosimy dłoń i kładziemy. Idź, ni, san, shi. Czyli dodajemy tylko podniesienie dłoni z maty na ułamek sekundy. I to robią białe pasy.
Tylko i wyłącznie te ćwiczenia. Kolejna grupa, żółte i pomarańczowe, zielone, niebieskie, dodają kolejne 3 ćwiczenia, czyli wyrzut nóg w tył, podpór i jest. Zaczynamy z niskiej pozycji, biodra nisko, jest. Idź, biodra nisko, ni, biodra nisko, san, shi, go. Biodra nisko, dlatego żebyście nie skracali tego wyrzutu nóg za bardzo. Kolejna rzecz, dosyć prosta, ale dobrze robiona może być męcząca. Dłoni kładziemy tak samo jak przed chwilą w brzuszku na dole, przy stopach i wypychamy wysoko biodra do góry. Ichi, ni, san, shi, go, roku. Oczywiście robimy 10 powtórzeń. Kolejne ćwiczenie, trochę rozluźniające, pajacyki. Zwróćcie uwagę na to, żeby pajacyki, początkowa pozycja jest jak na baczność. Kiedy jesteśmy w górze, szeroki rozkrok i dłonie dotykają się ponad głową. I obszerny ruch rękoma. Idź, ni, san, shi, go, ruk. I robimy oczywiście 10 razy. I to jest dla żółtych pasów 6 ćwiczeń. I żółte pasy na tym przestają. Kolejne 3 ćwiczenia są już tylko dla pomarańczowych, niebieskich i pomarańczowych, niebieskich i zielonych pasów. Dodajemy skośne brzuszki z dotknięciem maty obok ciała, żeby było ciekawiej, obok bioder. Podnosimy nogi i jest ichi, ichi, ni, ni, san, san, shi, shi, go, go, roku, roku i tak dalej. 10 razy. Kolejne. Wszyscy znają i kochają. Przysiady. Ichi, ni, san, shi, go. Dynamicznie i nisko. Oczywiście 10 razy. Ostatnie ćwiczenie często robimy na zakończenie treningu, czy nawet już po treningu. Dokładankę. Podpór jak do pompki i jedziemy. Idź, ni, san, shi. Dowolnie możecie zmieniać stronę. Jeżeli się boicie, że potłuczecie łokcie, możecie położyć sobie jakąś niską poduszkę albo macie nasze puzzle, matę do jogi, w zupełności wystarczy.
I też ładnie staramy się nie bujać biodrami na lewo i prawo za bardzo. I to są wszystkie ćwiczenia, które dzisiaj robimy. Pokażę Wam teraz szybciutko, jak wygląda pełen zestaw, żeby nie było nieporozumień. I starajcie się podążać, bardzo proszę, za tymi wskazówkami, bo czasami dobrze wykonujecie ćwiczenia, ale na przykład robicie jakieś odpoczynkowe przerwy między ćwiczeniami. Nie, robimy to w ciągu. To jest kolejna rzecz, która jest wyzwaniem. Fajnie by było, gdybyście już poza konkursem, może w innym terminie, zaangażowali innych członków rodziny, czy rodzeństwo, czy rodziców, żebyście zrobili taki zestaw razem. I bardzo wiele mięśni jest zaangażowanych w tym. Możecie białe pasy, żółte pasy mogą sobie jako taki challenge, wyzwanie zrobić zestaw wszystkich ćwiczeń. Możecie potem bawić się, przekładając kolejność, możecie je modyfikować. Potraktujcie to potem jako fajną zabawę, a póki co nagrajcie dobry filmik i pokażę Wam teraz, jak to ma wyglądać. Wszystkie 9 ćwiczeń, pamiętajcie, po pierwsze 3 są tylko dla białych, kolejne dla żółtych, czyli 6 jest, już robią żółte pasy, pomarańczowe, zielone i niebieskie. I wszystkie 9 już robią tylko pomarańczowe, zielone i niebieskie pasy. Więc teraz cały zestaw. Os. Przyklejki. Idź, idź, ni, ni, san, san, shi, shi, go, go, roku, roku, sić, sić, hać, hać, ki, ki, dży, dży, brzuszki.
Idź, ni, san, shi, go, roku, sić, hać, ki, dży.
Poćwicz podniesienie rąk. Idź, ni, san, shi, go, roku, sić, hać, ki, dży. Tu kończą białe pasy.
Wyrzut nóg w tył.
1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。
Mostki.
1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。
I pajacyki.
1、2、3、4、5、6、7、8、9、
10. Brzuszki skośne z dotknięciem maty.
1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。
I przysiady.
1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。
I dokładanka.
1、2、3、4、5、6、7、8。
Os. I to wszystko. Więc chyba szybszy zestaw niż ostatnio. Pamiętajcie, żeby się troszeczkę porozciągać po tych ćwiczeniach. No już tradycyjnie, na koniec workoutu, na koniec Taiso. Pytania z teorii. Pytanie pierwsze. Kogo przedstawia ten portret? Bardzo proszę o imię i nazwisko. Pytanie drugie. Co przedstawia tamta kaligrafia? Zaraz pokażę ją bliżej. I po japońsku, i po polsku co to znaczy? Odpowiedź na to pytanie jest bliżej niż Wam się wydaje. I ostatnia rzecz. Było motto o senseja Ueshiby. To teraz jedna z takich chyba najbardziej popularnych myśli, czy takiego przesłania tego pana.
które po polsku brzmi mniej więcej Aikido to życie, albo Aikido i życie to jedno. I jak to brzmi po japońsku? Oczywiście nie chcę, żebyście tego to napisali w kanji, czyli japońskim tekstem, tylko romanji, czyli używacie naszych liter, tak żebyśmy fonetycznie mogli to jakoś przedstawić. Więc Aikido i życie to jedno. To było trzecie pytanie. Kim jest ta osoba i co przedstawia tamta kaligrafia? Zaraz Wam pokażę ją bliżej. Os! Powodzenia!